Dobrze, Miles, pora przetestować nowe aktualizacje galactech.
Już czas, by Miles poznał Galaktę!
Galactech Laserang teraz! Wow! O! To poziom pary!
Jak dotkniemy podłogi, to nas zakulkują.
Merc, nie można tu latać, bo nic nie widać. Musimy się poruszać wolno i ostrożnie.
Mój laserang ma funkcję, która może się przydać, czyli świetlany most, pamiętasz?
Ha, kosmostyczny pomysł.
Galactech Laserang teraz! Prościzna, mamo! O!
Ostrożnie, małymi krokami.
O nie!
Gwiazdko, nic ci nie jest?
Trochę przykro, że ominie mnie reszta misji, ale dam radę.
Nie martw się, Loreta. Wrócimy po ciebie za nanosekundę.
Miles z przyszłości Galactech w Disney Junior.